Ile leci za niego? Tylko bez cudów, bo ja na poważnie. Małe luzy na kole to on ma. Zapal go pan. To ile?
Ósemka.
<laughs> No pan. Ja poważnie handluję, a pan mi tutaj cuda opowiada.
Powiedziałem ósemka, ja nie grosza mniej. Patrz pan, kupiony w lipcu, niecały rok. Na licznik pan patrz. Gdyby nie to, że za parę dni idę do wojska, to bym go za dychę nie sprzedał.
No dobra, przejedziemy się.
No ma stuki na wale.
Jakie stuki, panie? Stuki. Pan ma stuki w głowie, panie. Jesienią go wymieniałem. Jeszcze dobrze oliwa nie obeschła, a nie był wcale taki zły. No bierz pan, bierz pan, mogę dodać to. Jeszcze dychę przeleci.
No, jeszcze dość dobry. Tyle, że nie od tego motoru.
Patrzcie go, jaki znawca się znalazł. Mechanik, cholera! No panie, panie! Poczekaj pan. Dasz pan czwórkę, no. Moja strata.